Dzień dobry, dzień dobry, siemaneczko, cześć. Witam wszystkich na kanale Rolnik i jego ciągnik. Słuchajcie, no co, przyszła, przyszedł czas na blachę. Zaczynamy od podłogi. No i do góry się pniemy, później burty. I co dalej? No cały czas budujemy. <laughs> Dobra, zapraszam na film. Słuchajcie, jak ustawiam pierwsze blachy. Będzie widać? Będzie widać. Profil jest sześćdziesiąt na czterdzieści. No tak, jakoś kurczę. Jesteśmy... Gdzie ta kamerka, cholera? Tutaj. Jesteśmy w tym miejscu. Tu ma czterdzieści, wysokości sześćdziesiąt, nie? I słuchajcie, żeby... Yy, bo ja sobie będę robił w ten sposób, żeby mi się arkusz jeden z drugim fajnie łączył. Gdzie ten kurde paluch jest? Jeden arkusz z drugim fajnie się łączył. Ja zostawię sobie lukę, tam powiedzmy yy, półtorej milimetra, milimetr, coś w tym stylu, żeby przelać sobie jedno z drugim. To mi nie będzie w niczym przeszkadzało, a na pewno mi ułatwi, bo złapie mi dwie blachy do kupy. Dwie blachy do kupy mi złapie i jeszcze przyłapie się do, do profila. Także będzie git. Tylko na razie wszystko kładę, punktuję, bo lepiej zawsze oderwać punkta niż yy, spaw, prawda? Dobra. Bierzemy się. Oj, oj, oj. Babarambo. Próba mikrofonu. Raz, raz. Dobra, przede wszystkim tu z tej strony będzie wkładana blacha i wszystkie przewody, jakie tylko są, idą na bok. Żeby jak mi gdzieś upadnie, żeby nie przycięło, bo no bo to raz tylko porazi. Także bezpieczeństwo przede wszystkim, jak to się mówi w takiej robocie. Co to się przykleja. Dobra, skracamy kolejną. Dobra, kładziemy.
No i zobaczcie, podłogę mamy popunktowaną, ułożoną. Tak jak widać, nigdzie nie odstaje. Nie jest pokrzywione, równo fajnie leży. Nie sprężynuje nic. Bierzemy się teraz za boki. A boki zaczniemy yy, od tych wypełnień. Tu będzie taka C wygięte z blachy, wyspawane, a resztę będzie od środka. Zobaczycie. A, słuchajcie, mamy giętarkę, pożyczyłem od sąsiada. No, giętarka dosyć solidna, dlatego myślę, że sobie poradzi bez problemu z tą blachą. No i co, powycinałem arkusze. Metr na trzydzieści dwa. Zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało z bliska. Zwolnienie blokady. I hopa. I następny. Słuchajcie, wygięte i założone. Tak to wygląda od środka. Każdy element już spasowany. A tak to będzie wyglądało po zewnątrz. Poskręcałem już sobie ściskami, zaraz będę to obspawowywał. Jedna strona, druga strona. Gdzie nie, gdzie, znaczy gdzie nie, gdzie każdy ten trzeba było obszlifować jeszcze, spaw trochę ściągnąć, bo jak do konstrukcji to wolałem to obspawać tak porządnie, a jeszcze raz po prostu przeleję w tych miejscach, żeby było estetycznie. Potem ten spaw spodem i tak mocno trzyma, i tak mocno trzyma. Były kanały porobione i tak dalej. Gdzieniegdzie trzeba blachę dodusić, bo odstają, bo jest przód, ale jest gitara.
Nie ma co narzekać. Dobra, bierzemy się za spawanie. Dobra. Kolejne elementy wycięte. dwadzieścia, dwadzieścia centymetrów szerokie, po dwa metry długie. Tutaj jest już pierwszy element przyspawany. Cały czas jest wentylacja pomieszczenia. Powolutku spawamy, żeby się nie, yy, nie zatruć. Kilka spawów, dychniemy, znowu kilka spawów, znowu dychniemy. Patrzcie, jak to już zaczyna fajnie wychodzić. I wszędzie punktowo, żadnym ciągiem. Jaka blacha by nie była, zawsze blachę się powinno punktowo spawać. Przy czymś takim, no bo to też zależy, co jeszcze tam dospawać. Także proszę bardzo. I to w zupełności wystarczy tyle punktów. Z jednej strony, z drugiej strony. Ładnie się zamaluje. O, tak samo z tej. Tu jeszcze dołem pójdą spawy, ale to już przy podłodze. Na razie składamy burty. Wszystkie, drabinki i tył. Dopiero wtedy weźmiemy już się za podłogę, to wszystko będzie. No i dobrze. Powiem wam, aby jedną złapać, a druga to już sama się dopasuje. Jak już się złapie, ładnie ustawi, to już zrobię nie ma tyle kompilacji, ściskania, ustawienia, tylko wszędzie czołem. Słuchajcie, jedną stronę już mamy. Tak to wygląda od środka. Góra opasy po dwadzieścia pięć centymetrów.
Już coś widać. No i tak dookoła, tam będzie, tamta strona będzie na końcu zrobiona, bo tam dojdzie jeszcze drabinka. Da, muszę jedną rzecz zrobić. Eee, także tak, dobra, ja jeszcze te drzwi otworzę i pokażę wam z drugiej strony, jak, jak to wygląda. No i zobaczcie, że tak powiem, jest luks. Cała strona. Fajnie, tak kozacko wygląda. Dobra. Zobaczyli? Na razie tyle. Poskładam wszystko do, skup-, do kupy, wszystkie blachy. E, pospawam, wyprowadzę. To już na finał wam pokażę, jak to wygląda po podniesieniu. No i w całej okazałości skrzynia. Ładnie obspawane od środka. Tak jak widzimy, wszędzie blachą założone. No wygląda to tak trochę jakby brudne, no bo mówię, to jest blacha ocynkowa. Ona była na starej przyczepie. Ja ją sobie pociąłem. Mniej więcej na razie popunktowałem, pospawałem, ale pójdzie do czyszczenia, pójdzie do mycia, także będzie przed malowaniem będzie luks naszykowany wszystko, zobaczycie. Na razie jest jak jest, nie jest źle, dobrze jest. Dobra, przechodzimy na przednią część. O, tu już ładnie boki pozamykane. Ona już, już nabiera tej ogłady, tego wyglądu, tak właśnie jak ma być. Słuchajcie, teraz tak. Zajmiemy się, to chyba już będzie ostatni punkt w tym odcinku. E, zajmiemy się mniej więcej w tym miejscu, jak ja pokazuję, będzie szła drabinka do góry. Ja już tu sobie naszykowałem. Już wam pokazuję, jak mniej więcej to ma być. Drabinka będzie mniej więcej tak, jak tu widzimy, prosta drabinka, bez żadnych kombinacji. Tak, szczebelki zaraz pospawam. Szczebelki będę sobie dawał co dwadzieścia pięć centymetrów, czyli stąd to to szczebelka będzie dwadzieścia pięć centymetrów i tych szczebelków prawdopodobnie wyjdzie mi pięć i tam będzie przymocowane. O, patedziano, patedziano. Jedziemy do drabinki. Założona. Ja już obspawałem. Na winkielkach odsunąłem po pięć centymetrów jeszcze. W miejscu profila przewiercony z jednej, z drugiej strony na czterech uchwytach. A tak mi z daleka wygląda.
I będzie o wiele lepiej chodzić. A czy tu coś się wygnie, czy połamie, że to wstaje? Raczej mi się wydaje, że nie. Zresztą gdzie to trzeba by się wpierdzielić, żeby tak połamać. Dobra, słuchajcie, ja to przykręcam. Widzimy się już na dworze. Przeprowadzam.
Pole, pole, łyse pole, ale mam już plan. Pomalutku, bez pośpiechu, wszystko zrobię sam. Nad makietą się męczyłem ładnych parę lat. Ale za to zwiedzać cudo będzie cały świat.
No i co? Jest kurde luks. Ładnie to wygląda. Kąt jest duży. O, tak samo i w środku. Jest gitara. Co z tej strony? O, drabinka wisi w powietrzu. Połapane gdzie niegdzie widać te prześwity, jeszcze dziurki i tak dalej, bo ta blacha nie jest do końca dobrze połapana. Jest gitara według mnie. Nie ma co się czepiać. Ładnie jest. Kąt jest spory. A nie może tak nie widać, bo ona jest długa. Ale jak się deskę rzuci i deska się nie zatrzyma, to płaszczyznę ma dosyć sporą. To jest gitara.
Bryła w porządeczku. Ładnie wygląda. Z jednej, jak i z drugiej strony. Będzie. Rama też, zobaczcie, rama solidna. Taka jak trzeba. Wszystko jest elegancko. I siłownik. Zobaczcie, przy tak krótkim siłowniku, jaki można uzyskać ee, wysuw wysoki. Tu on ma osiemdziesiąt po całości, a kąt jest dosyć, dosyć sporawy. To co? <coughs> To tym fajnym widokiem, kochani, żegnam się z wami. Subskrybować kanał, zostawcie jakiś komentarz pod filmem. I do następnego. Na razie, cześć!